Co sądzi pan o języku kaszubskim?
No, bardzo mi się podoba, tyle lat tu mieszkam, już się przyzwyczaiłem do niego. Ja znam i byłem w Olsztynie mieszkałem i w Katowicach, także z językami jestem, ze wszystkimi gwarami jestem obeznany dobrze.
Język kaszubski dla mnie jest językiem bardzo pięknym, dźwięcznym. Może trochę mniej zrozumiałym dla tych, którzy są z południa, bo ja z południa Polski pochodzę, ale już przez te 28 lat tu na tych ziemiach naprawdę go pokochałem.
Nie znam tego języka specjalnie, no ale jest bardzo dźwięczny. To jest najważniejsze.
No bardzo fajny język. Wraca teraz do tego tutaj u nas na Kaszubach, także no zadowolona jestem, cieszę się. Jestem Kaszubką też oczywiście, nie?
No jest bardzo fajnym językiem i cieszymy się, że jeszcze nie zaginął wśród nas, no i że możemy się go uczyć, tak?
Jest jakąś formą kulturalną i tutaj na tego regionu, także jest istotny, uważam. Jak najbardziej należy go rozwijać, rozpowszechniać.
Nasza mowa.
Ja my przecież my się urodzili jako Kaszubi, jesteśmy jako Kaszubi, ale teraz się mówię po polsku przecież. Tylko w domu między sobą. O, siostra, ja, to po kaszubsku rozmawiamy.
A tak to się z Polska rozmawia.
Ja.
Ale teraz już, a u nas w kościele, tu Świętego Leona jest nawet msza po kaszubsku. No i bardzo dużo ludzi chodzi właśnie na tą mszę.
Czy należy go uczyć w szkołach?
Myślę, że tak. Szczególnie w tym regionie, jak najbardziej. To jest coś, co należy do części tego regionu, jak gdyby no, kultywuje się z tym rejonem. To jest jak coś, jak A i B po prostu, tak? Uważam, że jest bardzo istotny. Oczywiście powinna być wolny wybór, czyli każdy powinien mieć możliwość decydowania, czy chce lub nie chce, tak? Jak najbardziej. Powinien być to przymusowe prowadzenie tych zajęć, tak?
No, dobrowolność jakaś powinna być, nie? Jak ktoś chce, to proszę bardzo, no dlaczego nie, nie? Jest demokracja w końcu.
Według mnie tak.
Dlaczego?
Z tego względu, że to jest nasza jakaś historia tego tutaj regionu. Tak jak na Śląsku śląski.
Jeśli to jest ten region, na pewno tak. Żeby ta młodzież się nauczyła i po prostu, żeby poznała ten język, nie? Bo to jest też ważne jest dla tego regionu. No i mogą się poszczycić, jak wyjadą gdzieś, że są z Kaszub. O.
Powinien, myślę.
Dlaczego?
Na przykład nasi dziadkowie, większość naszych dziadków mówi po tym języku. Po prostu, nie no, z naszego rejonu to jest po prostu, nie? Powinniśmy się tego nauczyć. On jest też pisany w język europejski, nie?
No myślę, że tak. Myślę, że tak. Już tutaj niektóre tam właśnie chyba w Linii czy w Strzepczu ten język w szkołach już jest. Myślę, że tak.
Jak najbardziej, ja jestem za.
Dlaczego?
Dlaczego? Żeby utrzymywać tradycję naszą, prawda? Kaszubską.
Uważam, że tak. Jest to język etniczny, ale jest to język, ponieważ ma swoją pisownię, gramatykę i można po prostu nim się posługiwać. Uważam, że w szkole powinny być znaczy specjalne szkoły, specjalne klasy językiem kaszubskim, żeby kultywować ten język.
No mi się wydaje, że oni powinni, jak tu na tym.
Ja pani powiem prawdę, ja mam syna, ja byłam Kaszubką po kaszubsku, byłam wychowana, się uczyłam, a syn nie umie ani tyle po kaszubsku.
No a moje dzieci umią?
No.
Też nie umią. No.
To oni się mnie pytają, co to jest za słowo, co to, co tamto.
Jo, no takie.
Czyli powinien być uczony w szkołach według pani.
Mnie się tak wydaje.
Jo.
No pani, jak ja po kaszubsku, a oni umieją słowa.
No nie, a tak bo nasze też nie.
No.
No tam jo, albo coś tam, jakieś tam słowo oni potem.
Jo, to tam takie słowa. No.
Poza tym nie ma tego.
Chyba tak, skoro my tu mieszkamy. A najwięcej mi się wydaje, to powinno się uczyć w domu, nie? Bo jak w domu ludzie rozmawiają, no to dzieciaki od razu to tak samo jak w innych językach. Dziecko szybko pojmuje. Ale teraz to prawda, ja sama nie rozmawiam w domu po kaszubsku, bo akurat nie mam męża Kaszuba. <laughs> I tak te moje dzieci też za bardzo nie umieją po kaszubsku. Ale jeszcze gorzej jest, wie pani, jak ludzie wyjeżdżają na przykład na zachód i dzieci nie umieją nawet po polsku. To jest dopiero tragedia, nie?